Dobry widzowie, w kolejnym odcinku. Wiem, że pierwszy raz się widzimy w taki sposób. I no na razie tutaj po prostu będzie lekkie oświetlenie. Mamy tu, o, jest lampka. No i będzie ok. I tak, dzisiaj mamy zestaw. Ja go składałem w ogóle, wiecie, to jest wakacyjna seria, jak nie, no to zobaczcie sobie zwiastun. I tak. Mówiłem, że będzie smok. Mamy tak, zestaw kosztuje 275 zł. Ja go kupiłem za jakoś 200, około 200. Nie tak dużo. I ma 200 chyba 23 klocki. Jest z 2018 i to nie jest coś takiego, że z 2014 dobrze się sprzedaje, cena jest ok i w ogóle. Nie, to jest właśnie ten zestaw, który już jest trochę archiwalny. Ja mam nawet jeden z Minecrafta, który pokazywałem za 50 zł, to zasadzka Creepera 6 minut film, więc no. Tak, jest od 7 do 12 tak pisali. Tło jest ok. Smok też mi się podoba. Dobra. Ja sobie odwróciłem, to jest tak mało miejsca. Tutaj smok jakby siedzi. Jeszcze jest taki olbrzymi pająk. No ja tego nie będę budował, to teraz cięcie i pokazuję smoka. Widzimy właśnie tego smoka. Wiem, że jest trochę ciemno, no to może. O, dobra. Trochę może ciemniej, ok. I tak. Dobra, to jest strasznie jasno, dam na fulla. No dziwnie to widać, wiem, ale u mnie jest strasznie jasno. Nie wiem, czy u was jest ciemno. Przez telefon widzę, że jest ciemno. I tak, mamy tutaj smoka. On jest taki bordowy. To jest ciemno i będzie trochę ciężko widać, więc może go... O, i takiego koloru mniej więcej. Oko ma takie zielone. O. Ma tutaj ogień, który można poruszać. No i no, według mnie, no w sumie cały smok jest <laughs> ważny, nie tylko głowa, ale głowa też lub, no w sumie zawsze rozbieram głowę i buduję, bo lubię głowę. Nieważne. No, ma ogień, ma dosyć ok zrobioną tą dolną szczękę z elementu kłada. Głowa się tam jakoś rusza, tutaj ma krótką szyję. I tak, skrzydła nawet nie wiem, jaki mają rozmiar. Fajnie się dosyć ruszają. Drugie tak samo jeszcze mogą w ten sposób, ale nie za bardzo. To coś mi ok. No i tu jeszcze ma swój... Czekajcie, bo mi się... O. Tu ma jeszcze dosyć ok do pozowania ogon, więc animację można robić. Przypominam, że cena 275 zł. Jest zestaw z 2018. Nogi ruchome, ok.
Brzuch jest ok zrobiony. I dobra, zrobiłem cięcie, bo bym kichał do kamery, do telefonu, no to nie mam kamery, ale no ogólnie i nie kichnąłem, więc nie było potrzeba cięcia. No fajne to jest zrobione, no nogi te są cienkie i w ogóle łapy to są zawsze te same, więc fajnie to jest zrobione. Druga łapa też jest ok, fajnie, że to jest ten klocek w to wpięty. No i w zasadzie to tyle. Wiem, że może i krótko, ale dobra. Coś co jeszcze mogę powiedzieć. Nie ma. Ja sobie kupiłem ten zestaw w sumie za 200 zł, nie wiem dlaczego, ale po prostu marzenia się spełniają i to jest tego dowód. No bo jak się ma pieniądze i się kupi, to mało ważne, fajnie wygląda w sumie ta pozycja, wygląda, jakby miał same skrzydła i tylko nogi. Jest strasznie mało miejsca. W ogóle to mi nawet w całości na biurku nie stoi, żeby było ok. Jeszcze mogę zbliżyć jakoś, o. I okej. Jak ktoś chce się bardziej szczegółowo przypatrzyć. Dobra, już bez tego przedłużania po prostu mi się zestaw podoba. Według mnie 10 na 10. Stał kiedyś na półce, ale jest archiwalna, na to jednego wolę nie. I wczoraj była gazetka, bo miałem nową, więc trzeba dzisiaj nagrać. Jeszcze może sobie nagram na zapas, zobaczymy. Ale czy ja coś jeszcze planuję robić? No, nie wiem, dobra. Zobaczymy, zawsze może być więcej filmów, więc... Dobra, nieważne. Tyle i... No i tyle, tyle.